Cześć, witam Cię serdecznie. Justyna Łucja Bień, Kobieta Bez Limitu. Chciałam dzisiaj troszkę powiedzieć taki szybki tip na to, w jaki sposób poczuć się ze sobą lepiej. Rano, kiedy budzimy się i stajemy przed lustrem, czujemy, że no, nie mamy make-upu, jesteśmy rozczochrane na maksa, e, wyglądamy gorzej. Problem jest taki, że zaraz zaczynamy się oceniać. Zaczynamy mówić sobie, hej, wyglądam nie tak jak trzeba, hej, to nie tak, tu by się przydało zwiększyć, tam jest zmarszczka, tu jest coś innego, hmm, słabo. No więc, żeby to przerwać, musisz się skupić na jednej konkretnej rzeczy. Chciałabym, żebyś na chwilę zamknęła oczy i przypomniała sobie moment ze swojego życia, w którym czułaś się naprawdę piękna i niesamowita. Wyobraź sobie jedną taką chwilę, kiedy na przykład ktoś stał przed tobą i mu patrzył na ciebie i mówił: Boże, wyglądasz dziś niesamowicie olśniewająco. Niesamowicie, naprawdę jesteś cudowna dzisiaj, co zrobiłaś? Chciałabym, żebyś pobyła trochę w tej chwili, żebyś się w nią zanurzyła. Zauważ dokładnie, jak ktoś na ciebie patrzy, jakim tonem do ciebie mówi, co konkretnie do ciebie mówi. A następnie jak zaczniesz wsiąkać te słowa, wyobraź sobie w środku siebie odczucie, jaki ono ma kształt, jaką przyjemność ci ono daje. A następnie wyobraź sobie, że ten kształt jest w środku i powiększ go, rozszerz go powoli na całe ciało, niech lśni. Niech obejmie Ciebie od góry do dołu. To jest właśnie to uczucie. Wdychaj je. Poczuj, że ono właśnie w tej chwili przejęło całą Ciebie. A następnie popatrz w lustro i zobacz, jak inne masz spojrzenie. Zobacz, jak inaczej wyglądasz, jak inaczej reagujesz. I zobacz, że nawet będąc taką, jaka jesteś w tej chwili, nic się nie zmieniło tutaj. Zmieniło się tutaj. Już dzisiaj możesz poczuć się cudownie ze sobą. Pozdrawiam serdecznie. Justyna Łucja Bień. Pa!